Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj Święto Książki, 23 kwietnia. Ja Was łapię z książką Miłość od pierwszego wejrzenia, wiersz Wisławy Szymborskiej. Jest tutaj wersja polska i przekład na język francuski, którego dokonał Piotr Kamiński, a włoska ilustratorka Beatrice Gasca Queirazza, nie wiem, czy dobrze przeczytałam, zilustrowała tę książkę. I tu jest napisane na czwartej stronie okładki tak. Włoska ilustratorka ubrała wiersz polskiej noblistki w serię rysunków, które możemy oglądać w okładkach lub w postaci ponad 6-metrowej wstęgi. Doskonały prezent dla wszystkich, którzy kochają. Tutaj ta cała wstęga, czyli książka, harmonijka, książka zakładka, leporello, tak powiemy z języka włoskiego. Ona się może otworzyć i przed nami swoje uroki rozłożyć. A ja z ogromną dedykacją dla wszystkich, którzy kochamy książki, dzisiaj trzymam po pierwsze właśnie tę, a po drugie też trzymam tę książkę dlatego, żebyśmy szukali dzieci, które nie kochają książek i tym bardziej otaczali je taką wnikliwą opieką, uważnością i empatią i doszukiwali się, dopytywali się, dlaczego tak nie kochają książek. Bo wiem z doświadczenia, i to się dzieje co tydzień, gdy spotykam się z dziećmi na różnych spotkaniach, że w grupie zawsze jest dziecko, które jest takie niechętne czytaniu, a czasami już jest tak niechętne i tak zbuntowane, że to już bardzo, bardzo widać. I naprawdę może się tak zadziać, że po spotkaniu dziecko powie: o, a te książki to mi się nawet podobały, takich to nawet nie znałam. O, książki są fajne, o, zmieniam zdanie. Tak, to się może zdarzyć i się zdarza. Czyli pierwsza książka, Miłość od pierwszego wejrzenia. Inna książka Leporello dla młodszych dzieci, ale i dla nas, żeby tak się zachwycić tym, że w książce wszystko gra, <laughs> bo tytuł książki, gdzie tu jest tytuł? Orkiestra Dominiki Czerniak-Chojnackiej z wydawnictwa Albus. I tu mamy taką sytuację, że mamy harmonijkę z jednej strony, harmonijkę z drugiej strony. Tutaj też jest ta książka, którą możemy rozłożyć ho, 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 na więcej niż metr. Na więcej niż metr. I mamy po prostu sytuację, że Waleria gra na waltorni, a Piotr gra na piccolo, a Klara gra na klarnecie, czyli zapoznawanie z różnymi nazwami instrumentów, ale tutaj tyle się dzieje, jak oni to robią, że grają, w jakich oni są pozycjach, jakie oni mają miny, a co się dzieje na drugim planie, a dlaczego ci wszyscy na drugim planie i przedmioty, i zwierzęta, i ludzie mają cienie, a ci na pierwszym planie, którzy idą i grają, nie mają cieni. To jest też ciekawe. Dlatego taka książka znowuż taka intrygująca, taka, która która po prostu, no właśnie, cała gra, cała tańczy, cała śpiewa, cała jest jakimś wrażeniem, <laughs> cała zachęca do tego, że oglądaj mnie i sprawdzaj, o co tutaj chodzi. Czyli pokazałam Miłość od pierwszego wejrzenia, powiedzmy, że dla trochę starszych. Pokazałam orkiestrze, powiedzmy, że dla trochę młodszych, chociaż każdą z tych książek możemy oglądać, czytać my wszyscy. A teraz taka książka pomiędzy tymi od wejrzenia i od tymi od orkiestry. Trzymam w ręku Dwa Królestwa i Wielkie Morze, tekst i ilustracje Witold Vargas, wydawnictwo cudowne Poławiacze Pereł. I jak możemy przeczytać znowuż z tyłu, Królewicz Kenti, syn andyjskiego króla i polskiej księżniczki, wnuk potężnej wiedźmy, przychodzi na świat w pałacu na szczycie wysokich gór. Tak zaczyna się ta historia i ona też jest Leporello. Też jest książką obrazową, ale absolutnie wyjątkową. Te wszystkie są absolutnie wyjątkowe, ale tata już jest w ogóle bezwzględnie wyjątkowa. Autor Witold Vargas urodził się w Boliwii, w jego żyłach płynie krew polskich Tetmajerów, starożytnych Kartagińczyków, Hiszpanów, Inków i małego wojowniczego ludu z pogranicza Boliwii i Argentyny. Oto autor i ilustrator. Tak jak jego przodkowie, poświęcił się sztuce oraz pielęgnowaniu kultury i tradycji ziem, które go ugościły. Jako opowiadacz, muzyk, ilustrator i pisarz ma na swoim koncie kilka albumów z zespołem Varsovia Manta, wiele zilustrowanych książek dla dzieci i młodzieży oraz jest współautorem popularnej serii Legendarz, którą wraz z Pawłem Zychem pisze i ilustruje. A Dwa Królestwa i Wielkie Morze jest baśniową metaforą perypetii jego rodziny. I książkę można czytać o właśnie tak, że oto ją otwieramy i rozkładamy na tej części baśniowej opowieści, albo możemy ją rozłożyć odwrotnie, czyli w drugą stronę i tutaj też coś się będzie działo. Tutaj co chwilę są takie przypowiastki, opowiastki. Na przykład, książka mi już wypadła z rąk, bo jest ogromna, długa. Warmi Pukio. W skromnej chatce mieszkał samotny wieśniak. Pewnego dnia ujrzał za oknem piękną dziewczynę moknącą w deszczu. Zamieszkała u niego i wkrótce się pobrali. Dzięki niej gospodarstwo rozkwitło i stało się najbogatsze w okolicy. Drzewa uginały się od owoców, warzywa i zboża rosły jak szalone, a zwierzęta się rozmnażały nieustannie. Ale młodzieniec, czując się bogaty i swobodny, zaczął zaniedbywać żonę. Dziewczynie to się nie podobało i w końcu odeszła, a chłop znów stał się biedny. Wtedy zrozumiał, że jego żoną była Warmi Pukio, rusałka z jeziora. Czyli zapewne w tych opowieściach ukryły się tutaj historie, no teraz ciekawe, czy ludu właśnie, ludu królewskiego, Czy może jest to historia Inków, czy może jest to jeszcze inna historia jakiegoś ludu z pogranicza Boliwii i Argentyny. Bardzo, bardzo piękna historia. I jeszcze trzymam w ręku jedną piękną historię, przejmującą, Emigracja z wydawnictwa Widnokrąg. To jest taka książka po prostu jak każda inna, ale ta wzbudza też ogromne zainteresowanie i zaciekawienie, bo nie jak każda inna, a właśnie ta jedyna jest wykonana na takim specjalnym papierze, który przypomina swoimi tradycjami starożytny papier znowuż ludów meksykańskich. To możemy tutaj wyczytać. Tu mamy takie linoryty i mamy napisane tak. José Manuel Mateo pisze wiersze, opowiadania i eseje. Kiedyś mieszkał w stolicy Meksyku, potem w stanie Meksyk, a teraz żyje w San Luis Potosi. Przed laty pracował jako wydawca, a dzisiaj prowadzi wykłady dla studentów studiów magisterskich i podyplomowych. Sam nigdy nie przeżył ani nie doświadczył emigracji, ale napisał tę historię z myślą o tym, co mogłoby się przydarzyć jemu i jego rodzinie. A drugi, który rysował, czyli Xavier Martinez Pedro, ilustrację do tej książki narysował na papierze amate, kontynuując indiańską tradycję swego miasteczka Xalitla w stanie Guerrero. Za swoją twórczość zdobył wiele nagród, ponieważ sam kiedyś wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, temat tej książki jest mu bliski. I jak zaczyna się ta opowieść? Bawiłem się biegając pośród kogutów i świń. Zwierzęta chodziły swobodnie, bo we wsi nie było zagród ani płotów. Między domami z jednej strony mieliśmy góry, a z drugiej morza. I teraz to wszystko można tutaj wyczytać w obrazach. Książki są absolutnie niezwykłe. Każda książka, ta, która się rozkleja, też jest niezwykła, bo się rozkleja. I można odkryć dlaczego. No bo nie jest zszyta, mówią dzieci. A widzicie, czyli to ma różnicę, gdy książkę sklejamy, czy ją zszywamy. Czyli są różnice w samej też budowie książki. Tak, mi się źle czyta książki, które są na takim śliskim papierze, takim śliskim, takim odbijającym światło, bo tak czasami aż mnie razi w oczy. Dzieci pięknie potrafią mówić też o takich technicznych wymiarach książki, bo nie zawsze tekst czy ilustracja nie przystają, nie pasują, nie korespondują, nie rezonują w dziecku, tylko czasami to jest ten techniczny wymiar książki, ten zewnętrzny, ten dotyk, ten zapach. Ktoś nie lubi na przykład bardzo starych książek, a ktoś uwielbia zapach starych książek, a ktoś nie znosi, gdy książka jest taka podarta, bo to jakoś tak mu przeszkadza. I małe dziecko Taki początkujący czytelnik może nawet jeszcze nie umieć tego wyrazić odpowiednimi słowami. Natomiast odrzuca go od tej książki i trzeba wnikliwości i dużej empatii, żeby właśnie odkryć, o co chodzi, co jest przyczynkiem do tego, że dziecko mówi: książki są nudne, nie lubię czytać, nie chcę czytać, nie umiem czytać, nigdy się nie nauczę czytać. A my róbmy wszystko, żeby się właśnie dzieci nauczyły, bo w każdym ukryte są skarby i każdy potrafi przeczytać książkę. Niektórzy świetnie czytają obrazy, inni świetnie czytają wyrazy, jeszcze inni znaczenia <laughs> odkrywają. Ojej, rozgadałam się, a dzisiaj święto książki, więc nie gadam więcej, tylko zabieram się za czytanie. Postaram się czytać dzisiaj bardzo dużo. Zrobię sobie taki dzień, albo taką godzinę, <laughs> albo taką chociaż chwilę, która będzie tylko dla mnie i tylko na czytanie dla mnie, dla nikogo innego. Tak zaopiekuję się dzisiaj sobą. A dzisiaj Was pozdrawiam serdecznie. Życzę wspaniałych wrażeń podczas odkrywania książek, które są napisane specjalnie dla Was. I życzę, żebyśmy my dorośli znajdowali właśnie czas na to, by czytać książki dla siebie. Tak bez okazji, tak po prostu. Na razie, do zobaczenia.